Wielki Post ma w sobie bardzo wiele plusów, bardzo wiele okazji do nawrócenia i możliwości, które możemy wykorzystać dla naszego życia duchowego, ale zawiera też w sobie niemałe pułapki. O jednej z nich w dzisiejszym kwadransiku ze Słowem. Cześć kochani, witajcie bardzo, bardzo serdecznie w dzisiejszym kwadransie ze Słowem. Jak widzicie jestem w pięknym, przeuroczym miejscu w Kołczy Głowach. Jeśli śledziliście kiedyś nasze podcasty Rozpalwiary, właśnie tutaj nagrywaliśmy rozmowę z Czesławem Elżbietą Lang o ich świadectwie życia, o tym jak Pan Bóg działa w ich życiu. I właśnie tutaj w tym miejscu, w tej miejscowości, i w okolicach, tak naprawdę. Wczoraj modliliśmy się o uzdrowienie. To był piękny czas głoszenia słowa, czas siania, czas głoszenia dobrej nowiny o Panu Jezusie. Modliliśmy się o uzdrowienie. Byliśmy z ludźmi na kilkugodzinnej modlitwie, także dzisiaj już jest dzień na odpoczynek dzień na to, żeby nabrać trochę sił i w poniedziałek, e, przypomnę tylko, widzimy się w Opocznie e, na Wieczorze Chwały, także zapraszam was bardzo serdecznie tam do Opoczna od 17.30. E, I dzisiaj chciałbym zacząć ten kwadrancik ze słowem jestem bardzo podekscytowany tym, e, co za chwilę usłyszycie, co za chwilę wam powiem, e, bo możemy to w końcu ogłosić, e, że 8 lipca e, w sobotę 8 lipca, oczywiście, 2023 roku we Wrocławiu, na stadionie Tarczyńskiej Arena odbędzie się kolejne Chwała Mu nasze wydarzenie, na które wielu z was czekało, wielu pytało kiedy będzie, czy się odbędzie i jak to wszystko będzie wyglądało część informacji mogę wam już powiedzieć dlatego bardzo się cieszę, że mogę was zaprosić na właśnie Chwała Mu, kolejną edycję Sześciogodzinnego uwielbienia. Spędzimy no, mocne popołudnie i wieczór w sobotę 8 lipca. Właśnie na stadionie będziemy uwielbiać Pana, będziemy oddawać Bogu chwałę, będziemy modlić się z wiarą też o uzdrowienie. Myślę, że program będzie przebogaty i będzie naprawdę zaskakujący, będzie interesująca przede wszystkim będziemy mogli doświadczać tam mocy Bożej. Także zapisujcie sobie w kalendarzu 8 lipca, bierzcie znajomych, nieznajomych, rodzinę, bądźcie czujni, bo na kanałach chwała mu już w najbliższym czasie pojawi się więcej informacji, więcej szczegółów. Niedługo ruszą również bilety. Więc śledźcie, co się będzie działo, bo to już wszystko w najbliższym czasie, jeszcze w tym miesiącu będziecie mogli zapewnić sobie też udział właśnie w tym wydarzeniu. Jeśli pamiętacie, pamiętacie jak to było w ostatniej edycji, mówiliśmy bądźcie czujni, bo biletów może braknąć. No i nie wszyscy się wyrobili, także mam nadzieję, że to wydarzenie w tym roku będzie w stanie pomieścić wszystkich chętnych. Szykujemy 30 tysięcy miejsc. 10 tysięcy w zeszłym roku poszło bardzo szybko, w dwa tygodnie. Więc liczymy na to, że wszyscy, którzy będą chcieli być z nami, będą mogli z nami być. Jeszcze raz przypomnę, będzie to 8 lipca. Sobota, stadion Tarczyński, Arena we Wrocławiu. Bądźcie z nami i wierzę, że naprawdę przeżyjemy wspólnie niesamowite chwile. Co Wam jeszcze chciałem powiedzieć? Podzielę się może z Wami jedną historią, jednym świadectwem z ostatniego czasu w Lublinie. Chciałbym, żebyście zobaczyli krótkie wideo z tego. Co działo się właśnie podczas naszej modlitwy, uzdrowienia i tego, jak Pan Bóg dotknął jedną z młodych dziewczyn. Sami spójrzcie i sami nakarmcie się tym, co Pan Bóg czyni pośród nas w dzisiejszych czasach. No, Jechaliśmy na maszynę, i ja chodziłam z maszyny z pomocą swoich patronów. Okay, nie mogłeś sam chodzić, czy siedziałaś, tak? Nie, ja, ja chodziłam tylko z Ciebie do pomocy. Ok, to się wstrzymało Ktoś także do Tak, żeby tak, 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 to przez to stwardnienie rozsiane. Okay. co się stało? tak, Ja tak, tak, Ja normalnie. Jest na może sędziać, może mędrzeć, stoi, sama bez pomocy. Alelujana, dziękuję bardzo. Tak. Możesz powiedzieć też prosto. Możesz proszę chyba też prosto, tak? Możesz powiedzieć, prostu przejść się kawałek, to nie jest poglądem. Możesz przejść ze swobodnie. To przez spadnienie nie było możliwe. Chwała Bogu za to, czego On dokonuje, co czyni pośród nas i za to, że możemy być naprawdę świadkami niezwykłych historii. Te wszystkie znaki prowadzą nas do Słowa Bożego. I z Niego wychodzą, ale do Niego też nas doprowadzają. Także chciałbym was zaprosić, byście otworzyli ze mną dzisiaj Ewangelię według Świętego Mateusza, 17 rozdział, od 2 do 8 wersetu. Będzie to Ewangelia z dnia dzisiejszego. Także jesteśmy na bieżąco z tym, co mówi do nas Pan Bóg przez słowo dane nam w Kościele. Tam przemienił się wobec nich. Twarz jego zajaśniała jak słońce, odzienie zaś stało się białe jak światło. A oto im się ukazali Mojżesz i Eliasz, którzy rozmawiali z nim. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa, Panie, dobrze, że tu jesteśmy. Jeśli chcesz, Postawię tu trzy namioty: jeden dla Eliasza, jeden dla Mojżesza, jeden dla Ciebie. Przeczytałem odwrotnie. Gdy On jeszcze mówił: Oto obłok świetlany osłonił ich, a z obłoku odezwał się głos: To jest mój synu miłowany, w którym mam upodobanie. Jego słuchajcie. Uczniowie, słysząc to, upadli na twarz i bardzo się zlękli. A wtedy Jezus zbliżył się do nich, dotknął ich i rzekł: Wstańcie, nie lękajcie się. Gdy podnieśli oczy, nikogo nie widzieli, tylko samego Jezusa. To jest historia o przemienieniu pana Jezusa, który przemienia się, objawia swoją chwałę, swoje bóstwo swoim trzemuczniom, których wziął ze sobą. Jest ta historia pewnie, którą można było rozkminiać i rozmyślać na wiele różnych sposobów i, i, i brać pod jakąś refleksję z różnych, z różnych stron. Ale chciałbym Wam dzisiaj zaproponować taką pewną myśl i, i zostawić Was dzisiaj z taką myślą, która też przyszła do mnie właśnie też w kontekście tego, tego fragmentu, Będąc w wielkim poście, tak jak powiedziałem na samym początku, wielki post, pewnie dla Was też, tak, też to tak odbieracie, jest wielką szansą. Jest szansą na nawrócenie, jest szansą na to, żeby zacząć żyć na nowo z Bogiem, żeby zacząć żyć z Nim w nowy sposób, żeby zostawić stare rzeczy za sobą, otworzyć się na nowe, które Pan Bóg przygotował, by porzucić grzech, zacząć żyć inaczej. I nie jest to zagrożenie, które pojawia się w związku z samym Wielkim Postem, ale myślę, że to jest zagrożenie, które pojawia się w nas w związku z naszym sposobem myślenia. I ten sposób myślenia jest dość mocno pewnie widoczny właśnie w czasie Wielkiego Postu. Bo zobaczcie, wchodząc w ten okres, wchodząc w ten czas, my bardzo często skupiamy się na tym, co my sami możemy zrobić dla Pana Boga. Skupiamy się bardzo często na tym, z czego my się tutaj dzisiaj nawrócimy, co my odrzucimy, jakie rzeczy dla Boga podejmiemy, jakie odrzucimy. I myślę sobie, że jest to często problematyczne. Wbrew pozorom, ponieważ co złego może być w tym, że chcemy się zmienić, co złego może być w tym, że chcemy teraz zbliżyć się do Pana Boga i robić różne dobre uczynki, które no, same w sobie są przecież super i są, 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 są bardzo dobre. Problem polega na tym, że możemy położyć zle, źle akcenty i możemy skupić się bardziej na tym, co my możemy zrobić dla Pana Boga, niż ta, na tym, co On zrobił dla nas. Możemy skupić się bardziej na tym, że my w tym wielkim poście będziemy robić tak wiele różnych dobrych, pobożnych uczynków, i będziemy robić rzeczy, które będą jakimiś takimi próbami zasługiwania sobie na jego uwagę, na jego łaskę, na jego miłość, na uzdrowienie, na to, o co prosimy, że w pewnym momencie stracimy z oczu to, że tak naprawdę liczy się najmocniej to, co on sam robi dla nas, to, co on sam już uczynił, to, co, czego on już dokonał na drzewie krzyża. Wielki Post jest tak naprawdę e, dla mnie osobiście próbą powrotu do tego, do źródła tak naprawdę, do tego, co Jezus uczynił na krzyżu dla mnie. To nie jest historia o nas. To nie jest historia o tym, co my możemy zrobić dla Jezusa. To jest historia o tym, co Jezus zrobił dla nas. Zobaczcie, już w Ewangelii czytamy, kiedy, kiedy, kiedy Jezus upada, kiedy Jezus jest na drodze krzyżowej, i, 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 i ludzie patrzą, patrzą na Jezusa, i kobiety zaczynają płakać. A Jezus co mówi do tych kobiet? Jezus mówi do nich: nie płaczcie. Bo ja wiem, co robię, parafrazując Jego słowa. Nie płaczcie, bo ja nikt mi tego życia nie zabiera. Ja sam to życie oddaję. I Jezus wie, co robi. Jezus wie, że Jego męka, Jego śmierć, Jego cierpienie będzie dla nas zbawienna, że to, co On robi dla nas, będzie źródłem naszego zbawienia, naszego ratunku, naszego odkupienia, uzdrowienia. To my mamy taką tendencję, żeby patrzeć na Jezusa i myśleć sobie: A jaki on biedny i co my możemy zrobić, żeby mu pomóc. To Jezus nas zbawia i to Jezus przychodzi do nas, żeby objawiać nam swoją moc, swoją miłość i swoje miłosierdzie. I w tej Ewangelii, którą czytamy dzisiaj, zobaczcie, że Piotr, Jakub i Jan próbują ogarnąć tą niezwykłą sytuację, w której się znaleźli. Piotr, Jakub i Jan próbują się w niej odnaleźć. Próbują zrobić dla Jezusa coś bardzo nieporadnie, i mówią: Może no, objawiłeś się tak teraz, nie wiedzieli co mówią. Chyba byli trochę w paraliżu i w jakimś szoku. E, i, I mówią: To może my rozbijemy tutaj namioty dla ciebie, dla, dla Mojżesza, dla Eliasza i w ogóle dla nas. Zostaniemy tu. Pomyśleli, co my możemy zrobić dla ciebie, panie. A on tak jakby w ogóle nie słyszał tego, co oni mówią. I, i Jezus po prostu sam chciał objawić im siebie. Nie robił tego dlatego, żeby oni zrobili coś dla Niego. Ale Jezus objawia im swoją chwałę. I myślę, że to doświadczenie chwały Jezusa, to doświadczenie przemieniło ich serca i zapadło głęboko w ich sercach, tak mocno, że nawet później, kiedy mieli swoje momenty zawahań, zwątpień, kiedy mieli swoje momenty, gdzie potknęła im się i powinęła im się noga, wracali do tego momentu i wracali do tego miejsca doświadczenia chwały Jezusa. Gdzie Jezus im się objawił, gdzie Jezus im się pokazał, gdzie Jezus objawił im swoje bóstwo, i oni mieli jeszcze, mieli siłę, wracając do tego momentu. E żeby zacząć z Nim drogę na nowo. To się zdarza każdemu z nas, kiedy Jezus objawia nam siebie. Pewnie macie w swoim życiu takie doświadczenia, gdzie Jezus przedstawił wam siebie, gdzie doświadczyliście Jego miłości, Jego obecności. I szczególnie myślę sobie, te pierwsze doświadczenia miłości Boga są najmocniejsze, bo Ty wiesz, że na nie nie zasłużyłeś. Pamiętam swoje własne doświadczenie, pierwsze doświadczenie Jezusa, kiedy miałem 15 lat to był moment, kiedy. Doświadczyłem tej miłości tak realnie, tak mocno, po raz pierwszy, a byłem w środku moich grzechów, byłem w środku moich przyzwyczajeń, nawyków, jakichś rzeczy, które, które mnie związywały i nie, nie mogłem się ich pozbyć. I to doświadczenie miłości Jezusa w środku tego wszystkiego było dla mnie doświadczeniem najmocniejszym w moim życiu, ponieważ ja wiedziałem, że ja na to nie zasługuję. I liczyło się to, co On zrobił dla mnie bo ja nie mogłem nic Mu zaoferować. I to jest pierwsze doświadczenie Boga, które mamy, które kładzie fundament na resztę naszego życia, żeby nam się nigdy nie wydawało, że kiedy już dorośniemy, kiedy zaczniemy już w duchu żyć, zaczniemy być ludźmi już takimi chrześcijanami naprawdę na piątkę, żeby nam się nigdy nie wydało, że to co robimy dla Niego jest ważniejsze od tego, co On zrobił dla nas. Jezus wydobył nas z dołu zagłady, mówi Psalm. Bóg wydobył nas z kałuży błota, postawił nas twardo na skalę. Ale potrzebujemy pielęgnować w sobie to przekonanie, i tą wiarę, to, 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 to przeświadczenie, że to jest wszystko Jego łaska. Że to, jak on się nam objawia, że to, on, to, jak on przychodzi do nas, jest Jego łaską, jest Jego dobrocią, jest przejawem Jego miłości i nigdy tej łaski nie możemy się pozbawić. W wielkim poście, kiedy będziemy po podejmować wysiłki, trudy, e, będziemy pościć, będziemy się wyrzekać rzeczy, będziemy walczyć ze swoją cielesnością. Nigdy nie zapomnijmy, że potrzebujemy jego łaski. Nie zapomnijmy, że potrzebujemy jego dobroci, jego miłości, jego bliskości, że bez jego pomocy nasze uczynki i nasze wysiłki pójdą na marne. To jest klucz na Wielki Post i byśmy nie wpadli w tę pułapkę takiego myślenia, że jesteśmy samowystarczalni, że sami sobie tak zrobimy Wielki Post, że sobie sami tak przerobimy sami siebie, że, że własnymi siłami staniemy się lepsi. To nie nie działa. To naprawdę nie działa. Skąd wiem? Bo sam sprawdziłem. Potrzebujemy dzisiaj Jego łaski. Dlatego, Panie, prosimy Cię o Twoją łaskę. Prosimy Cię, byśmy dzisiaj mogli doświadczyć Twojej bliskości, Twojego pokoju, Twojej łaski tak mocno, byśmy nigdy już bez niej nie chcieli robić rzeczy dla Ciebie. Nie chcemy robić rzeczy dla Ciebie. Chcemy robić rzeczy z Tobą. Chcemy prosić Cię, Panie, byś dał nam taką zdolność. Do odkrywania we wszystkim, co robimy, we wszystkim, co nam wyjdzie, we wszystkim, co się nam uda, byśmy mieli taką zdolność dostrzegania Ciebie, Twojej pomocy i Twojej ręki. Potrzebujemy dziś Twojej łaski w wielkim Poście, by zobaczyć grzech, by się pozbyć tego grzechu, byśmy mogli wejść w nowe życie z Tobą. O tę łaskę Cię prosimy, o tę łaskę wołamy i prosimy o nią w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Kochani, pozdrawiam Was serdecznie, bądźcie czujni, chwała Mu 8 lipca, w sobotę, we Wrocławiu. Bądźcie czujni, bądźcie gotowi, bo niedługo ruszają zapisy. 30 tysięcy osób w jednym miejscu nie może Was tam zabraknąć.